Chciałam zaprezentować nową obsadę marki Exitflex, obsada Twin Feed, która jest kompatybilna praktycznie z wszystkimi dyszami dostępnymi na polskim rynku. Co znajdziecie w opakowaniu? W opakowaniu znajduje się obsada z adapterem wkręcanym na gwint, dzięki czemu obsada ta może być stosowana na pistoletach zarówno z gniazdem 7/8, jak i 11/16 cala. Znajdziecie również uszczelkę dyszy standard. Jeśli decydujecie się na stosowanie obsady na gnieździe 11/16 cala, wówczas uszczeleczka po prostu doszczelnia Wam gniazdo na pistolecie. I co najważniejsze, w pudełku znajdują się dwa typy łączników. Łącznik z czarną uszczelką oraz łącznik z niebieską uszczelką. Tak jak przedstawia instrukcja producenta, łącznik z czarną uszczelką będzie kompatybilny z dyszami RAK 5 oraz z dyszą XHD oraz z dyszami kulowymi Speedy, czyli poprzednią generacją dysz MK5. Natomiast łącznik niebieski z niebieską uszczelką jest kompatybilny z nową dyszą, nowej generacji dyszą Speedy 7 oraz wszystkimi dyszami X, czyli na przykład PAA od Graco, FFLP, dyszami LP, dyszami HDA, praktycznie wszystkimi dyszami wałeczkowymi, które są dostępne na rynku. Jak to możliwe? Producent wymyślił sobie patent polegający na tym, że obsada ma dwa otwory. Jeśli będziecie stosować dyszę Speedy 7 nowej generacji oraz dyszę X, dysza będzie montowana od tej strony. W przypadku dysz XHD oraz dyszy wałeczkowej, dyszy kulowej Speedy, będziecie montować dyszę z drugiej strony. Oczywiście z odpowiednim łącznikiem.